Coraz większe ciśnienie sprzedażowe od długoterminowych inwestorów. Co to może oznaczać? Bardzo nieciekawy rozwój wydarzeń w związku z Three Arrows Capital, Celsius oraz Voyager oraz jaką strategię przybrać na te niepewne i trudne czasy i dlaczego nie powinna to być dźwignia. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale mam dla Was serię ciekawych wiadomości z rynku kryptowalut. Przejdziemy oczywiście przez analizę techniczną. Mam dla Was dużo wieści z rynku, tych pozytywnych, ale też tych negatywnych. Mamy także dane on-chain, tak więc bardzo dużo wartości, ale także mam nadzieję, że bardzo dużo ciekawych wniosków. Pamiętajcie także, że na rynku kryptowalut jest coraz więcej oszustów, którzy podszywają się pod różnych twórców, także pode mnie. Więc jeżeli chcecie mieć pewność, że obserwujecie moje oficjalne konta, tutaj poniżej w opisie pod każdym wideo znajdziecie linki do mojego oficjalnego Instagrama, Facebooka oraz Twittera. Znajdziecie tutaj także informacje na temat wszystkich rzeczy, które ja bym zrobił krok po kroku, gdybym faktycznie zaczynał od zera, więc jeżeli jesteś osobą początkującą, myślę, że warto tutaj zajrzeć oraz znajdziecie tutaj linki do giełd, z których ja osobiście korzystam. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, pomyśl o subskrypcji, pomyśl także o dzwoneczku, jeżeli chciałbyś, żeby YouTube informował Ciebie, kiedy pojawią się nowe wideo na tym kanale. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tych materiałach, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek dzisiaj przechodzimy od razu do wykresu Bitcoina na interwale tygodniowym. Póki co cały czas utrzymujemy się tutaj na poziomie w okolicach 20 tysięcy dolarów. W ostatnim materiale rozmawialiśmy o tym, co potencjalnie dzieje się na wykresie Bitcoina, ponieważ mieliśmy tutaj potencjalne podwójne dno, które okazało się niewypałem i te tutaj wybicie okazało się typowym fake-outem. I póki co mamy kolejny zjazd w dół i na obecną chwilę, ostatnie 48 godzin, jesteśmy poniżej poziomu 20 tysięcy dolarów. Można by było co prawda tutaj pokusić się o szukanie jakichś pozytywnych informacji, ponieważ jeżeli spojrzymy na strukturę tego potencjalnego dna, mamy tutaj serię coraz wyższych dołków i coraz wyższych górek. To jednak nie są to jakieś znaczące poziomy. I jeżeli mamy wyższy dołek, jest on dosłownie minimalnie wyżej od poprzedniego, co jednak złą informacją nie jest, to jednak wiedząc, jak zmiennym aktywem jest Bitcoin, raczej możemy uznać dalej, że Bitcoin tutaj konsoliduje. Kiedy natomiast przejdziemy do danych on-chain i do tego, co dzieje się na portfelach długoterminowych, moim zdaniem ciekawy wniosek płynie, dlaczego akurat od tego tutaj poziomu w okolicach 22 300, 22 400, odbiliśmy się i mamy kolejny zjazd w dół. Płyną z tego wykresu coraz gorsze informacje i moim zdaniem warto być tego świadomym. Szybki look na wykres dolara, tak jak wiecie, od kilku tygodni także ten wykres obserwujemy, ponieważ rynki tradycyjne, tak samo rynek kryptowalut, odwrotnie ostatnimi czasy korelują właśnie z indeksem dolara. I tutaj póki co cały czas seria coraz wyższych górek i coraz wyższych dołków, czyli mamy naprawdę dynamiczny trend wzrostowy i póki co jeszcze nie mamy sygnałów, aby tutaj cena miała się nawracać, zwłaszcza w jakimś większym stopniu. Do tego, jeżeli spojrzymy sobie na Nasdaqa czy na S&P, tutaj zauważcie cały czas także seria coraz niższych dołków i coraz niższych górek, co nam mówi o wyraźnym trendzie spadkowym. Natomiast, że Bitcoin ostatnimi czasy coraz silniej koreluje właśnie z rynkami tradycyjnymi, tutaj krótkoterminowo nie mamy żadnych sygnałów, które mogłyby być dla Bitcoina, dla rynku kryptowalut pozytywne. Zdecydowanie na rynku rodzi się niepewność w obliczu tego, co ma się dzisiaj wydarzyć. Już za parę godzin będziemy wiedzieć, jak wygląda oficjalna inflacja CPI w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego to jest tak istotne? Ano dlatego, że później w lipcu Fed zdecyduje na podstawie tej informacji, o jaką wartość podnieść stopy procentowe, a to znowu przełoży się na indeks dolara, na rynki tradycyjne i także na bitcoina. Także tutaj dzisiaj bardzo, ale to bardzo ważna informacja, którą dla siebie powinniśmy obserwować i być tej informacji świadomi. Zanim przejdziemy do bardzo ważnych wiadomości z rynku, szybkie info od partnera naszego kanału, mianowicie na Bybicie mamy po raz kolejny IDO na Launchpadzie. Trochę się zrymowało, jednak mamy tutaj projekt SLG. Ostatnie Launchpady, pomimo tego, w jakiej kondycji dzisiaj ogólnie znajduje się rynek, dały po prostu zarobić. Jeżeli jeszcze nie masz konta na Bybicie lub nie wiesz, jak wygląda proces wzięcia udziału właśnie w starcie nowego projektu na tej platformie, łap tutaj poradnik, który pomoże Tobie dokładnie zrozumieć ten cały proces. Tutaj pojawiła się niedawno opcja tego, aby wziąć udział w loterii na podstawie USDT. Możemy także wziąć udział tutaj posiadając tokeny BIT. Ja osobiście wybieram tą opcję, ponieważ mam dość sporo bitów na moim portfelu i to jest moja strategia. Natomiast jeżeli macie przynajmniej 100 USDT u siebie na koncie Spot, za niecałe 15 godzin ruszają snapshoty. Jeżeli na przestrzeni 5 dni pod rząd średnia waszego salda na giełdzie Spot wyniesie 100 USDT, możecie wziąć udział w loterii. Moim zdaniem warto, ponieważ ostatnie projekty pokazały całkiem ciekawe wyniki, a do tego szansa, że zostaniecie wylosowani w loterii, jest to 20, 25, 30%, bazując na poprzednich IDO. Moim zdaniem szansa dość spora, a ostatnie projekty dały zarobić 100, 150, 200, 250 dolarów w zależności od tego, w którym momencie sprzedajecie. Ja zazwyczaj swoje projekty sprzedaję od razu, chyba że widząc potencjał w danym projekcie, spekulacyjnie po prostu zatrzymuję na nieco dłużej. Przechodzimy do wiadomości. Pierwsza informacja niezbyt pozytywna, to jednak może niezbyt bardzo też zaskakująca, mianowicie SEC przekłada decyzję o zaakceptowaniu lub odrzuceniu kolejnego ETF-a od ARK 21 Shares. Mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, że spot ETF dla BTC byłaby to bardzo pozytywna informacja dla całego rynku krypto, ponieważ z jednej strony oczywiście byłaby taka pieczątka jakości dla samego BTC, Z drugiej strony byłoby to zielone światło dla nieco większych instytucji, dla tych, które znaczą nieco więcej na rynkach tradycyjnych, co do tego, aby mogli normalnie, legalnie przede wszystkim inwestować w bitcoina. Tych aplikacji o spot Bitcoin ETF mieliśmy już naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo i wiemy z doświadczenia, że SEC praktycznie za każdym razem przedłuża swoje okno na podjęcie decyzji tak długo, jak tylko może. Na obecną chwilę o kolejne 45 dni, natomiast historia pokazywała, że raczej skorzystają także z kolejnego przedłużenia i na decyzję na temat tego konkretnego ETF-a poczekamy do stycznia roku 2023. Kolejna informacja bardzo pozytywna w skali makro dla samego BTC jest to, że największa aplikacja do płatności w Brazylii właśnie udostępnia możliwość zakupu bitcoina dla swoich 65 milionów użytkowników. Kiedy obserwujemy rynek kryptowalut, kiedy obserwujemy wiadomości, zwłaszcza w okresie bessy, ponieważ dzisiaj bardzo dużo rodzi się różnych opinii, które mówią, że rynek kryptowalut właśnie zakończył swoje wzrosty i teraz może nie tyle, co idziemy do zera, choć takie opinie też się pojawiają, to jednak wiele osób twierdzi, w tym też profesjonalistów, ekonomistów, którzy mówią, że kolejnego hype'u na kryptowalutach już nie będzie. Ja osobiście uważam, kiedy patrzymy na fundamenty, rysuje to nam to, co prawdopodobnie może wydarzyć się w przyszłości. A kiedy mamy takie informacje, gdzie PayPal niedawno udostępnił możliwość wypłaty kryptowalut ze swojej platformy, na razie oczywiście w Stanach Zjednoczonych, następnie mamy coraz to kolejne aplikacje, które to w wielomilionowych państwach także udostępniają zakup kryptowalut i tutaj także skupiają się na nauce w temacie kryptowalut. Moim zdaniem jest to bardzo dobry fundament do tego, aby wciąż ten rynek mógł się bardzo dobrze rozwijać. Ja osobiście uważam, że przy obecnej kapitalizacji rynkowej wszystkich kryptowalut na poziomie 921 miliardów dolarów wciąż jesteśmy bardzo, ale to bardzo wcześnie. Natomiast jeżeli chodzi o tę aplikację, nie mamy jeszcze żadnych informacji potwierdzających, czy faktycznie będzie dało się bitcoina wypłacić. Natomiast ciekawostką jest, że oprócz samego inwestowania w bitcoina i trzymania go na portfelu, będzie także możliwość płacenia bitcoinem właśnie poprzez tą aplikację. Małe kroczki, jednak mam nadzieję, że widzicie, w jakim kierunku. Ciekawa bardzo informacja płynie od instytucji, które to coraz bardziej interesują się Ethereum. Oczywiście na wykresie jeszcze tego nie widzimy. Na obecną chwilę Ether ma okolice 1070 dolarów, jeżeli dobrze pamiętam, tak, 1074 dolary i także można powiedzieć konsoliduje. Natomiast jeżeli spojrzymy na to, jak wygląda inwestowanie instytucji, wiecie, że nie tak dawno mieliśmy 11 tygodni z rzędu, kiedy w funduszach inwestycyjnych opartym na Etherze widzieliśmy odpływy, czyli kapitał stamtąd uciekał. W ciągu ostatnich 3 tygodni sytuacja się zmienia i net flow za ten okres jest w końcu pozytywny, co pokazuje nam, że po tak długim okresie niezainteresowania inwestycją w ETH Pomalutku nam się tutaj to zmienia. Nie szybkie, ale też bardzo ciekawe info o NFT, o metaversach, ponieważ tutaj wciąż moim zdaniem może to być jeden z głównych katalizatorów co do tego, abyśmy mogli mówić o globalnej adopcji rynku kryptowalut. Jak wiecie, nie tak dawno Facebook zmienił nazwę swojej firmy na Meta i nie jest to przypadkiem. Tak samo chciałbym dać Wam teraz pewną perspektywę. Kiedy Facebook rozpoczynał swoje działanie, założę się, że większość z nas na tej platformie od razu nie była. Jedni dołączyli, kiedy Facebook miał 3, 4, 5, inni jak ja po 7-8 latach. To jednak w tamtym okresie była już wizja tego, czym potencjalnie Facebook może stać się w przyszłości. Jest to oczywiście kolejna platforma, jest to kolejne social media, które pozwala łączyć się ludziom na zupełnie nowym poziomie. I tym samym musicie być tego świadomi, że będą dla nas metaversy. I Facebook także jest jednym z głównych graczy, który będzie tutaj chciał wziąć kawałek tego tortu dla siebie. Natomiast póki co, oprócz oczywiście Facebooka, mamy nowych graczy i tutaj Animoca Brands, która stoi między innymi za Sandboxem, po raz kolejny w kolejnej rundzie inwestycyjnej zgarnia 75 milionów dolarów co do tego, aby móc przyjmować firmy związane właśnie z metaversami. Teraz myślę właśnie wkraczamy w taki ciekawy okres, kiedy trudne czasy na rynku pokażą tak naprawdę, które firmy mają fajny cash flow, które skupiają się na konkretnych produktach i rozwiązaniach, a które tylko liczą na kolejne rundy inwestycyjne. Te firmy, które będą miały duże bazy użytkowników, jednak oczywiście nie będą radzić sobie zbyt dobrze, będą po prostu przejmowane. Warto obserwować, moim zdaniem, przez kogo będą przejmowane, ponieważ te firmy będą budować swoją pozycję na kolejne lata. A jeżeli myślisz, że Metaverse to jest to tylko i wyłącznie chwilowa moda, to wiedz, że Playboy także wypuszcza własne Meta Mansion w Sandboxie. Co to będzie oznaczać? Ano to, że użytkownicy Playboya będą mogli tam sobie przyjść, będą mogli wejść znowu w interakcję z tą firmą na zupełnie nowym poziomie, będzie możliwość zwiedzania luksusowej willi w metaversie, będzie możliwość posiadania NFT, a także angażowania się w inne działania, chociażby takie jak gry. I tutaj mamy taki mały tutorial, wygląda to, można powiedzieć, nieco śmiesznie, to jednak wszystko wskazuje na to, że tak właśnie będzie wyglądała nasza niedaleka przyszłość. Straszne, niestraszne, sam dla siebie zdecyduj. Oczywiście ja uważam, że metaversy będą tym dla wielu ludzi, czym dzisiaj są na przykład social media, czyli miejscem do pracy, do zdobywania klientów, a dla innych będą miejscem, gdzie będą mogli się po prostu zatracać. Tak samo jak Facebook, Instagram czy inne social media, tak samo metaversy będą zmieniać nasze życie. Jednak do czego nie mam żadnych wątpliwości, to to, że faktycznie częścią naszego życia się stanie. Pytanie do ciebie, po której stronie ty na tym świecie będziesz. Niezbyt dobre informacje płyną z 3AC, czyli z Three Arrows Capital. Okazuje się, że z Su i Kyle Davies, którzy stoją za 3AC, po prostu zniknęli. Nie wiem, czy wiesz, ale 3AC jest to jeden z gigantycznych funduszy na rynku kryptowalut, który ma gigantyczne problemy z płynnością i także aplikowali o bankructwo. Co to oznacza? Ano to, że z jednej strony oczywiście już przyczynili się do tego, że mieliśmy bardzo duże wyprzedaże na rynku kryptowalut. Obok błędów inwestycyjnych związanych z Luną i UST mieli także bardzo dużo przelewarowanych pozycji, co spowodowało, że chociażby na BlockFi ich bardzo duża pozycja na BTC została zlikwidowana. Tutaj jednak te problemy z płynnością nabierają cały czas rozpędu i coraz to nowe rzeczy wychodzą na światło dzienne. To, że Su i Kyle Davies nie pojawiają się na kolejnych spotkaniach, zwiększa prawdopodobieństwo, że niestety ludzie nie otrzymają swoich środków. To jednak teraz cały czas trwa procedura tego, aby klienci mogli zostać zrekompensowani, co oczywiście graniczy z cudem przy obecnych wycenach na rynku, ponieważ takie firmy jak 3AC, Voyager czy chociażby właśnie Celsius wciąż zmagają się z gigantycznymi problemami płynności. I teraz oczywiście wszyscy oni współpracują z organami regulacyjnymi, współpracują z sądami po to, aby ustalić, w jaki sposób przeprowadzić wypłatę tychże środków. I teraz na obecną chwilę, pomimo tego, że Celsius ostatnio spłacił swój collateral na Makerze, są w posiadaniu teraz sporej ilości BTC, BATA, ale także innych kryptowalut. I teraz w zależności od tego, co ustalą regulatorzy, te firmy będą musiały najprawdopodobniej część lub całość swoich środków zlikwidować po to, żeby zacząć spłacać swoich klientów. Oczywiście wciąż szukają rozwiązań, szukają firm, które w tym momencie będą chciały ich wesprzeć i co ciekawe, takie firmy się pojawiają, chociażby za Voyagerem mamy FTX-a, to jednak wciąż nie są to wystarczające środki, aby spłacić wszystkich. To moim zdaniem jest wciąż jednym z takich dość dużych zagrożeń, jeżeli chodzi o to, co potencjalnie może wydarzyć się na rynku kryptowalut krótko do średnioterminowo, ponieważ znowu, jeżeli zostaną zmuszeni do tego, aby te środki, które im zostały, weszły z powrotem na rynek, zostały sprzedane, a te pieniądze trafiły z powrotem do klientów, odbije się to zdecydowanie na cenach. Niezbyt dobre informacje płyną wciąż z wykresu Long Term Hodler SOPR. Jest to wykres, który pokazuje nam, czy ta dana grupa inwestorów, czyli długoterminowi inwestorzy, wyprzedają się danego dnia w większości zyskiem, czy też ze stratami. I tutaj zauważcie, że cały czas mamy wyraźny trend spadkowy i póki co jeszcze się nie nawraca. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, że mieliśmy kilka dość równych uderzeń tutaj w dno, to jednak w ciągu ostatnich 48 godzin kolejna grupa długoterminowych inwestorów zdecydowała, że biorą większe straty z tego rynku. Jak to działa? Trzymasz bitcoina, dochodzisz powiedzmy do minus 10, minus 15, minus 20% na twojej pozycji i mówisz hola hola, nie jestem gotów, aby przyjąć większe straty i wyprzedajesz swoje BTC. Dzięki SOPR możemy to mierzyć i możemy także sprawdzać, jak wyglądają obecne trendy. A ten trend pokazuje nam wciąż trend spadkowy, co oznacza w dużym skrócie, że siła sprzedażowa z tej grupy inwestorów cały czas rośnie. I o tyle, o ile takie spadki nie są spowodowane jakimś jednym czarnym łabędziem, jak w marcu roku 2020, długoterminowi inwestorzy mają tendencję co do tego, aby kapitulować dość długi czas. Tutaj zauważcie, rok 2011 było to 221 dni, następnie w 2015 roku podczas bear marketu 322 dni, następnie tutaj wkradł się błąd, rok 2019 138 dni, na dzień dzisiejszy jest to dopiero 27 dni. I teraz, biorąc pod uwagę fakt, że krótkoterminowo tak naprawdę nie mamy żadnych takich informacji, które mogłyby być takim katalizatorem do tego, aby rynek kryptowalut mógł zacząć się odbudowywać, raczej najlepszym scenariuszem, jaki potencjalnie możemy zobaczyć na wykresie, będzie to jednak długoterminowy trend boczny. I tak długo, jak oczywiście utrzymujemy się na poziomie w okolicach 20 tysięcy, jest to ok, to jednak raczej krótkoterminowo, biorąc pod uwagę te wszystkie wydarzenia, raczej na szybkie wyjście z kapitulacji nie ma co tutaj liczyć. Ciekawostką jest, że na obecną chwilę długoterminowi inwestorzy, ich średnia cena zakupu bitcoinów, które przechowują, jest na poziomie 22,3 tysiąca dolarów. I tutaj zauważcie, od jakiego poziomu się odbiliśmy, dokładnie okolice 22 300-400 dolarów. Na chłopski rozum oznacza to, że ta część inwestorów, która póki co jeszcze nie jest pod wodą, ponieważ oczywiście nie wszyscy długoterminowi inwestorzy są na stratach, średnia strata na ich portfelach jest to minus 14%, to jednak wciąż są inwestorzy, którzy widzą obecną sytuację na rynku i moment, kiedy dochodzą do punktu zero, czyli momentu wejścia w swoje BTC, średnią cenę zakupu, po prostu swoje BTC sprzedają i tym samym wychodzą na przysłowiowe zero. I ta grupa inwestorów oczywiście przyczyniła się do tego, że mamy tutaj w tym momencie odbicie. To jednak jeżeli spojrzymy na ogół wszystkich tych inwestorów długoterminowych, przy obecnej średniej cenie zakupu na poziomie 22,3 tysiąca dolarów, wiedzcie, że wciąż jest dużo graczy, którzy kupowali bitcoiny tutaj na tych szczytach. I póki co to właśnie oni odpowiadają za największą część wyprzedaży na rynku BTC. Dodatkowo, co moim zdaniem zwiększa prawdopodobieństwo na to, że najlepszym scenariuszem jedynie byłaby teraz dalsza konsolidacja, jest to, że w przeciwieństwie do marca roku 2020, kiedy mieliśmy zjazd właśnie też na LTH Cost Basis, czyli do średniej ceny zakupu właśnie tych inwestorów, tutaj mieliśmy bardzo wyraźne i szybkie wsparcie. Natomiast tutaj jest sytuacja nieco inna, ponieważ mamy przebicie poniżej tego poziomu i póki co ten poziom robi nam za opór. Tutaj mieliśmy wsparcie, tutaj opór, więc znowu prawdopodobieństwo tego, że kapitulacja skończy się jakoś szybko, jest po prostu bardzo, ale to bardzo niskie. Do puli podażowej, czyli do puli osób, które są odpowiedzialne za wyprzedaże na rynku, wciąż są także kopalnie kryptowalut. Jako że mamy coraz większą konkurencję na tym rynku, z drugiej strony cena bitcoina zaczyna nam spadać, oznacza to, że spora część kopalni kryptowalut przestaje być opłacalna. Jeżeli przestają być opłacalni, mają dwa wyjścia. Jedno, sprzedają bitcoiny, które już wykopali i które wykopują, lub po prostu wypadają z biznesu. I póki co bardzo wyraźnie widzimy trend, że te kopalnie kryptowalut są gotowe jednak regularnie każdego jednego dnia się wyprzedawać. Pamiętajcie jednak, że takie momenty kapitulacji nie trwają wiecznie i bardzo często widzieliśmy, że kopalnie kryptowalut, a może inaczej kapitulacje kopalni kryptowalut mówiły nam o tym, że zbliżamy się do potencjalnego lokalnego dna. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ na rynku wciąż są kopalnie kryptowalut, które mają bardzo tani prąd, tańszy sprzęt, tańszy sposób działania i dzięki temu także mogą dalej utrzymywać się na tym rynku. Także sporo kopalni kryptowalut mają zewnętrzny kapitał oraz inwestorów, który pozwala im nie sprzedawać ich bitcoinów. Póki co jednak kapitulacja trwa, mamy dużo różnych sił podażowych, dlatego krótkoterminowo cały czas żadnego znaczącego pozytywnego katalizatora póki co jeszcze nie widać. Natomiast z niskich cen na rynku kryptowalut korzystają najmniejsi gracze. Cały czas, zauważcie, mamy tutaj trend paraboliczny i coraz więcej inwestorów, każdego dnia jest to kilkaset nowych portfeli, które posiadają ponad 1 BTC. W takich momentach coraz więcej osób stara się, aby uzyskać tego jednego magicznego BTC na swoim portfelu. I moim zdaniem jest to bardzo dobry cel. Dlaczego? Ponieważ chociażby patrząc na ograniczoną podaż samego bitcoina, mamy 21 milionów potencjalnie bitcoinów, które zostaną kiedykolwiek wykopane i którekolwiek będą istnieć, nie biorąc nawet pod uwagę tych, które są uznane za zagubione. Jeżeli zestawimy to z ilością milionerów dolarowych na świecie, nie ma możliwości, aby każdy milioner miał przynajmniej jednego bitcoina. Oznacza to, że wciąż nawet detaliści mają okazję, aby jednego bitcoina całego nabyć, właśnie dlatego, że mamy na rynku spadki rzędu 70%. To jednak nie oszukujmy się, wchodzimy w bardzo trudny okres i w bardzo niepewny okres. Jeżeli faktycznie recesja rozpocznie się na dobre, inflacja cały czas będzie galopować, ponieważ na razie nie ma sygnałów, żeby miała ona zwalniać. Osoby, nawet te indywidualne, nawet te z najmniejszymi portfelami, mogą być zmuszone co do tego, aby z takich aktywów się wyprzedawać. Dlaczego? Ponieważ nie tyle będą się obawiać o to, co wydarzy się z Bitcoinem, po prostu będą potrzebować tych środków na życie. I na takie scenariusze także dla siebie musimy być przygotowani, ponieważ z każdym jednym nowym wynikiem CPI, z każdym kolejnym podniesieniem stóp procentowych, prawdopodobieństwo takich sytuacji po prostu nam wzrasta. W krótkim terminie, jeżeli spojrzymy sobie na giełdę kryptowalut, cały czas jednak jest tutaj trend spadkowy, co oczywiście w skali makro, w skali średnio do długoterminowej jest to sytuacja dobra. Nie widzimy właśnie jeszcze tej potrzeby wracania bitcoinów na giełdy i póki co cały czas mamy tutaj dość wyraźny trend spadkowy, choć w ostatnich dniach nieco nam tutaj on spowolnił. Natomiast inna sytuacja ma się na giełdach z dźwignią i tutaj cały czas od dłuższego czasu jest konsolidacja i raczej mamy tutaj dość sporo bitcoinów. I znowu jest to kolejne zagrożenie, które pokazują nam, że wciąż, pomimo ostatnich wydarzeń na rynku, ludzie wciąż są gotowi ponosić dużo, dużo większe ryzyko. I tutaj potwierdzenie mamy od IT Tech. Zachęcam Was, abyście obserwowali jego konto na Twitterze. Zrobił on bardzo fajną, szybką analizę tego, jak wyglądają dzisiaj rynki z dźwignią. Zauważcie, że w dużej mierze mamy negatywny funding rate, co oznacza, że jednak sentyment inwestorów jest negatywny i bardziej nastawiony na shorty. Z drugiej strony mamy Estimated Leverage Ratio. Jest to wykres, który pokazuje nam otwarte pozycje na dźwignię zestawione z ilością bitcoinów, które na tej giełdzie są. I tutaj widzimy cały czas trend wzrostowy, co oznacza, że inwestorzy podejmują coraz to większe ryzyko. Do tego dokładamy ilość samych otwartych transakcji, która wciąż jest na dość wysokim poziomie i tutaj jest to, można powiedzieć, recepta na bardzo dużą zmienność i na tak zwane likwidacje. Ostatnio wciąż to jednak właśnie inwestorzy, którzy longują, są likwidowani. 56 milionów dolarów likwidacji na longach i tylko 9 milionów likwidacji na shortach. Wciąż jest to względnie mało, ponieważ niejednokrotnie już widzieliśmy nawet miliard dolarów likwidacji w ciągu 24 godzin, to jednak takie sytuacje, które teraz widzimy na rynku, czyli właśnie open interest, który jest na dość wysokim poziomie, także estimated leverage ratio, które jest bardzo wysokie i jest w trendzie wzrostowym, pokazuje to nam bezpośrednio, że apetyt na ryzyko jest gigantyczny, co oczywiście najprawdopodobniej sprawi, że wciąż możemy oczekiwać dużej zmienności na tym rynku. Więc jeżeli chodzi o potencjalne strategie, jakie przyjąć na ten moment, moim zdaniem w takich momentach, jeżeli inwestujecie, jest to bardzo, ale to bardzo ryzykowne. Oczywiście wiem, że na tym rynku jest bardzo dużo kowboi i wiele osób się nie boi dźwigni 30x, 50x czy nawet 100x. Tutaj oczywiście to są wasze pieniądze i robicie z tym, co chcecie. Wiedzcie jednak, że ryzyko w takich momentach jest po prostu bardzo, ale to bardzo wysokie. Nowy na kanale, łap serię darmowych poradników, darmowych szkoleń, które pomogą Tobie wystartować na tym rynku przede wszystkim z głową. Natomiast najnowsze wideo na tym kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki wielkie, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!